To mój e, któryś tam film na kanale. Dziś jesteśmy w Easy obby, bo jak mi, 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 mam szesnaście wyświetleń pod tym filmem, nie sprawdzałem już na lajki, ale widać, że bardzo wam to się spodobało, <clears throat> więc lecimy dalej. I właśnie, to jest Easy obby, a sami widzieliście, że z jednym tak się męczyłem, z jednym takiej, gdzie była lawa i tam były takie zielone te kwadraciki. Jak nie wiecie, o co mi chodzi, no to na y, pierwszy mój film na kanale się cofnijcie. To jest naprawdę, z niby, się nie lubię takich, że to są niby easy obby, a nie, tego nie umiem przejść. Tak, nie lubię takich. Że to jest niby easy obby, a tego nie umiem przejść. No właśnie, yy, piszcie, kto lubi obby, a kto nie, ja tak średnio, no ale... <clears throat> Przepraszam. Ale... Yy, właśnie, piszcie, czy lubicie obby, ja tak średnio. Ale wiecie, nagrywam to tylko dla was. Też dawno nie grałem, więc chętnie sobie zagram. Czasem jak mi się nudzi, to chętnie gram. To dawajcie mi do znaj. Gdzieś na, na początku wyświetliła się moja nazwa, jak nie było, to nie wiem, powinno być. To znika. No dobra, no. Właśnie, czym tego nie widać, że to znika, to sobie czekasz, a to nic nie spadasz. No. Tak to było. No i jeszcze trochę tam, tam musimy przejść. Trochę nam zostało. Patrzcie, ktoś może myśleć, że to jest takie specjalne zrobione, że przez to się przenika. A ja mam um, głowę. Dobra, nie no. Ej, patrzcie, to jest takie coś jak H D. To jest takie coś jak comments. Czyli jak wpiszę takie coś, taką komendę, wiecie. Eee, ukośnik fl i widzicie, not y, you don't have permission to ice free. I nie wiem, czy to mi da za tyle, ale wolę to usunąć, bo się boję, że jeszcze coś się innego stanie. Czyli, że ktoś przyjdzie i skasuje mi konto. A ja mam dobry kanał na tyle kupione Game Pass, jak sami widzieliście. No to już fajne to by, no. Czasami jest takie coś jak ktoś pomyśli, że to jest hard, a czasami ktoś pomyśli, że to jest easy. Grajcie jak chcecie, moja nazwa i link do tego, um, link, czekajcie, link do tego obby będzie w opisie, a za to yy, ten, moja nazwa też będzie w opisie i właśnie chyba w tym filmie będzie moja nazwa w opisie, bo nie chcę mi się już tego mocno przerabiać.
W następnym filmie może będzie ten, ten. Piszcie, jakie chcecie tycoony. Chętnie, bardzo chętnie zagram, naprawdę. Lubię, jak wy oglądacie mnie. No, no. Skok sto osiemdziesiąt. Dobra, nie wiem robić skoków sto osiemdziesiąt. Ale da się jakoś. No, no. Da się, tylko że ja jestem takim, że nie umiem. Tak. No, ten można. Po co ja robię ten skok sto osiemdziesiąt? Ej, ale dla kogo te obby trochę wygląda, jakby to było walentynkowe? Bo takie, takie kolory, widzicie, takie walentynkowe. Że dużo różowego. Czy to musiała robić dziewczyna? Na pewno, sto procent, że to musiała robić dziewczyna. Tak dużo różowego. Od razu dziewczyna i chłopak to chyba robili. I to niebieskim, bo ja jestem chłopakiem. Um, naprawdę, fajne obby, polecam. Ja ogólnie brałem pierwsze lepsze, no wiecie, no. Chcę obby tylko. Jakoś tam wyskoczyło. Powiem wam, że to jest trudne, bo z takim ten, że na telefonie trzeba brać tę kamerę, przy tym palcem jednym. To przeskoczę, dobra. Nie rozumiem po co. Są takie dwa lasery, a ja muszę iść po środku. Nie po środku, muszę iść. Kiedy to tu nie ma żadnej zjeżdżalni, bez sensu, naprawdę. I to tak samo. No, jaki to ma sens? Powiedzcie mi. Jaki to ma sens? Środku. Dobra, no to hop, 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 no. A, a, a. No dobra, jest okej, ogarnąłem się. No ej, to było, mi się wydaje. Ej, nie, to było na pewno, sto procent, że to było. Idę tędy. O, widzicie, zgadłem. Teraz będzie różowy. Mówiłem, widzicie, widzicie? Wiedziałem, po prostu ja wiedziałem to. No teraz niebieski, teraz różowy. No, to jeszcze tutaj sprawdzę jeszcze dla pewności. No zobaczcie, przecież to jest takie łatwe. Dobra. Lecimy dalej, cały czas trzymam ten palec. Słuchajcie. No spadłem, tak no. A, bo poruszyłem taką... No, jesteśmy. Poruszyłem taką ręką po prostu, no ale bo te, tym takim tym. Jak macie palce, to tam później jest takie coś, taka łapa, jakby bez palcy, bo ono jest takie... No nie, no to jest naprawdę gra bez sensu.
Grajcie. Grajcie. No trochę nam zost... Ej, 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 patrzcie. Przecież tylko tutaj przejść, tędyk, tędyk. Tam, tam na górę wejść. Tam. Już tam się kończy obby. Ej, fajnie, dobra. Nie, że od dzisiaj tylko ja, dobra. Ej, dzisiaj czwartek? Dzisiaj chyba czwartek. Ja nie wiem, dzisiaj czwartek? Ej, ludzie, dzisiaj czwartek? Widzowie, halo, dzisiaj czwartek? <clears throat> Bo ja nie wiem, czy dzisiaj czwartek, czy nie. Słuchajcie, nie dokończymy, bo mi się jeszcze importuje inny film, który też dzisiaj wlatuje. <clears throat> No i no sześć minut już to będzie trwał, więc ja będę trochę długo czekał, więc już to przejdę tylko, no i koniec niestety. Jednak tu bo coś mnie nie liczy. Pa widzowie, e, macham do was, pamiętajcie o subiku, o lajku i o komentarzaku. O komentarzaku, boże komentarzyku. Pa, pa! Macham wam, ale wy to niestety nie widzicie.